Witam kolegów na kanale. Dziś druga część hodowli matek. Dzisiaj będzie zamiana korpusów. Sprawdzamy, jakie przyjęcia są. No, pszczoły dużo w górnym korpusie. Ściągamy folię z dolnego korpusu. Ale jeszcze krata musi być. Nagrywa się, to nagrywa. No i teraz zobaczymy, co jest. Jakie mamy przyjęcia. Wczoraj były larwy przełożone. No ładnie ciągną. <clears throat> Pierwszy nie ma, drugi jest, trzeci jest. Tu też chyba nie będzie. To jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13 jest. Na 19, 13 przyjętych jest. Hodowla matek w obecności matki. Wkładamy też z powrotem. Pszczół nie szczepujemy.
Widać, pszczółek jest dużo. Dobrze się tym zaopiekowały. Gdzieś odłożyć. Teraz dajemy z powrotem rybnie na dół. Matka teraz wędruje na dół. Zakładamy kratę, żeby matka nie wyszła na górę, nie podgryzała mateczników. No i teraz dajemy z miseczkami na górę. I w taki sposób można sobie hodować matki w obecności matki. Matka nam nie wyjdzie na górę, nie pozgryza nam mateczników. Nie ma żadnej straty, pszczoły dalej będą nosić miód. No, dostały jeszcze wodę na górę, bo one mało latały. A tak wygląda miodnia. O, widać, miodek się świeci ładnie. I pszczoły będą wyhodować matki i nosić miód. Są dwie półnadstawki. Dolnej na pewno będzie więcej.
No a dolna nadstawka jest taka już cała pełna. Do połowy poszyta. No pięknie. No, bardzo silna rodzina. <clears throat> Zamienimy im te półnadstawki. Tą damy na górę, a tą lżejszą na dół. Będę miał bliżej nosić. No widzicie. Pszczoły łagodne. Można ich głaskać. To krainka dobra. <clears throat> No także na 19 mateczników 13 przynajmniej. Nic z tego. Coś tu nie pasuje. Nic z tego.
No i teraz po zasklepieniu będziemy izolować mateczniki. No jeszcze za jakieś 3 dni sprawdzimy, czy się nic nie dzieje. No ale raczej nic się nie działo. No, pszczółki sobie miodek jedzą. Narobiło się im trochę zamieszanie, ale to nic. Za chwilę się uspokoją. No, zawsze się troszkę pszczoły pogniecie. No. A tak latają dzisiaj. A już godziny popołudniowe. 19. No tak jest pod powałkami. No, pracują, tu już mają drugą też półnadstawkę. Dolna jest pełna. No, pokażę później, jak będę izolował te mateczniki. Dobra metoda, nic się nie traci. Pszczoły cały czas pracują i miód noszą. Nie trzeba osierocać rodziny. A w obecności matki, jak się wychowuje, to matki też są lepsze.
No, swoje matki to podstawa. No, dziękuję za oglądanie mojego kanału. Pozdrawiam. Dziękuję za komentarze, za suby, serduszka. Pozdrawiam wszystkich pszczelarzy, wszystkich, co oglądają mój kanał. Pasieka Beskid Żywiecki.